Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film makijaż jedną marką. Mam nadzieję, że taki film spodoba. Oczywiście proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję kanału, żeby na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Oczywiście na końcu będą pozdrowienia. I pierwszym krokiem, który zawsze lubię wykorzystać w makijażu, to jest oczywiście cienie. I tutaj mam oczywiście już bazę daną. A teraz będę tym najjaśniejszym będę malowała się. I tak będę troszkę tak się zasłaniać trochę, żeby tutaj co nieco widzieć. I powiem Wam, to jest po prostu mega, mega mocny i trzeba uważać, bo można naprawdę przedobrzyć. Troszeczkę też, żeby nie przedobrzyć. Żeby wyglądać w miarę okej. Tak nigdzie dzisiaj nie wychodzę, nie? Tylko tak chciałam właśnie dzisiaj makijaż zrobić. Taki rudy. Też tak tutaj na ręce biorę. O, nie wiem, czy to się tutaj widzieli. To tak staram się, że jest git. Tak mi się wydaje. Pędzel mi się spada, nie wiem czemu, już chyba ze starości tak naprawdę. I jak widzicie, tego złotego już mam. Nie wiem, czy widzicie. Już jest bardzo mało. Jest kolorek jakiś dam, a może złoty. I dam. Mam nadzieję, że widać, jak się maluje. Z lusterkiem i tymi kolorami. Uwielbiam tą właśnie paletkę z Eveline, najbardziej mam. Bardziej właśnie uwielbiam i chyba mam ją jedyną z Eveline. To jest podkład, który zawsze używałam i bardzo mi się fajnie sprawdzał. Uwielbiam ten podkład. Nawet ten podkład jest w Biedronce, więc fajnie. Tutaj jakoś tak się trochę pomalować. Mówię, oczy już mam zrobione i tak jak wiecie, byłam w Warszawie w weekend. Bo moja siostra właśnie się studia dostała. I mam nadzieję, że widzicie, jak ja się maluję. Bo kiedyś właśnie robiłam właśnie z tymi kosmetykami i były trochę inne chyba kosmetyki, z tego co pamiętam. I powiem Wam, że naprawdę było fajnie w Warszawie. Teraz korektor daję. I powiem Wam, że naprawdę, tak jak mówiłam, było bardzo fajnie. Bardzo fajnie mi się w Warszawie w ogóle chodziło, bo ta Warszawa, mimo że ta Warszawa jest bardzo duża i można się zgubić. I to nie jeden chyba osoba mówiła, że się zgubiłam. Gubi się w tej Warszawie. To mi się nawet podoba. Mimo wszystko. Oczywiście korektor dany. Też wam oczywiście na końcu Wam na pewno pokażę, jakie kosmetyki do tego makijażu użyłam.
Każdy maluje się tak jak potrafi, tak jak umie. Ja już to mówię, że maluję tak jak potrafię i tak jak umiem. Może nie jest to bardzo ładnie w ogóle, ale maluję tak jak umiem. Teraz bronzer. Ten i tutaj wybaczcie, że to jest naklejka, ale moja siostrzenica tę naklejkę nakleiła na bronzer. I ten bronzer, tak jak wam mówiłam, jest bardzo no mocny. Trzeba jak uważać w ogóle z nim, bo jest bardzo mocny w ogóle. Ja tak na rękę tak sobie tutaj biorę tak delikatnie, żeby oczywiście nie przesadzić z tym pigmentem. Tym pędzlem tak, o, mam takie czyste, żeby jego troszeczkę tutaj smarować w ogóle, żeby nie było tak źle. Ale jest bardzo mocny, powiem szczerze, ma bardzo mocny pigment, jeśli chodzi o <laughs> bronzer. Więc tak jak mówiłam, trzeba z nim po prostu uważać. Puder to właśnie ten bananowy, który lubię. Puderek. Jest tylko, że ten puder. Lubię ten puder, on nie pachnie bananami. Uwielbiam się malować Eveline. Uwielbiam w ogóle tą markę. W ogóle też często pod oczy daję ten bananowy. To teraz puder. To jeszcze mogę jeszcze mam nagrywać. Jeszcze dwa może filmy jeszcze nagram. Dlatego też tak makijaż robię. Ale on nie pachnie takimi bananami, taki bananowy glow. Teraz róż daję. Mam nadzieję, że też nie przesadzę, bo powiem wam, że ten róż też jest w miarę taki naprawdę ma dobrą pigmentację. Że trzeba po prostu uważać z tym różem. A jeszcze tusz muszę znaleźć. No dobra. Biorę do rozświetlenia, rozświetlacz. Dobra. Tak. To już jest właśnie z Maybelline, z Eveline. W ogóle pierwszy raz będę używać tego tuszu z Eveline. Jeśli bym mówiła Maybelline, to przepraszam. Powiem wam, że ten tusz fajnie rozdziela. I też, o, też fajnie maluje te dolne. Więc fajny efekt. Oczywiście też się z bliska wam pokażę, jak to wszystko wygląda, ale pierwsze wrażenie super tego tuszu.
Dużo jest, dobra, jest taki cieniutki, zaraz wam pokażę jeszcze. Szczoteczka taka cieniutka, pewnie się wybrudziłam, nie. <laughs> Taki cieniutki, dobra. Rzecz, czyli usta. W ogóle uwielbiam. Uwielbiam tą pomadkę, jest tak masełkowata, jest tak fajna. Uwielbiam, taka miękka. Ją malować tak naprawdę. Dobra, chyba wszystko tutaj dam, zaraz do was wrócę. Makijaż skończony, zaraz wam pokażę, co dziś użyłam w makijażu. Czyli tą paletkę z Eveline Spike. Spikle? Spike? Uwielbiam ją. Że jest taka fajna, zabawkowa. To jeszcze naprawdę fajne ma cienie i fajną pigmentację, więc to użyłam jako pierwsze. Jeśli chodzi o podkład, mój ulubiony z Selfie Time, to jest numer 2. 2 w 1, czyli korektor i podkład w jednym. Tak on właśnie wygląda. Korektory to właśnie jeden z tych. Jeśli chodzi o korektory, to jeden z tych, z Eveline. Bardzo lubię też ten korektor i to jest 05 Porcelain, jeśli chodzi o ten korektor. Drugi korektor, który użyłam, tylko że gdzieś mi tutaj był na stole, oczywiście go nie zauważyłam jak zwykle. No oczywiście ten korektor też bardzo lubię. Nie wiem, czy widzicie. Ten z Eveline. Może tak jeszcze inaczej pokażę Wam. Bardzo go też lubię, oczywiście też używam. I tutaj jest już prawie połowa. Tak samo tego drugiego. Więc to jest to. Jeśli chodzi o puder. Jeśli chodzi o puder, to bananowy z Eveline. Bardzo go lubię. To jest u mnie chyba drugie czy trzecie opakowanie, jeśli chodzi o ten puder. Jeszcze miałam jakiś brzoskwiniowy. Tak właśnie wygląda, ładnie pachnie i oczywiście go użyłam makijażu, bo innego pudru nie miałam. Tylko ten bananowy. No wiecie, nie chciałam kupować jednego pudru do jednego filmu. Więc mam ten. No gdzieś, że widzicie ten puder. Jeśli chodzi o bronzer, pierwszy raz używałam tego bronzera właśnie w weekend używałam go pierwszy raz, a drugi raz teraz i on jest bardzo, jakby to powiedzieć, ma dobrą pigmentację i trzeba oczywiście uważać z tym bronzerem, bo można sobie zrobić, za mocno zrobić. I bardzo fajny jest i też tutaj widzicie te kwiatuszek, bo oczywiście moja siostrzenica nakleiła. <laughs> Że wygląda ładnie ten bronzer, ale bardzo lubię ten bronzer. Może pokażę tutaj, jak on wygląda. O, tak wygląda ten bronzer.
W ogóle to jest 01 Milk. I tak jest, powiem wam, że ciemny. No ale okej. To mi się podoba ten bronzer. Tylko mówiłam, trzeba po prostu uważać, żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy tym bronzerem. Jeśli chodzi o róż, który też bardzo lubię i też ktoś moje opakowanie jest. Róż miałam, bardzo fajny też jest róż, ale też trzeba uważać na ten róż, bo też ma dobrą pigmentację. Takie, które wam pokazuję, to jest jeden pony. Więc też fajny kolorek i też bardzo mi się ten róż podoba. Pokażę jeszcze raz, żebyście mogli zobaczyć. Bardzo lubię ten róż i rozświetlacz z też jedynka. Brałam właśnie najjaśniejsze kolory. To tak właśnie wygląda. Są bardzo fajne. Kiedyś pamiętam, miałam z innej wersji te rozświetlacze, róże i bronzery i po prostu przefajne. Prześwietne po prostu. To jest inna troszkę edycja, ale też jest nawet fajna. Tak ten rozświetlacz wygląda taki fajny. Taki jaśniutki. Tak on właśnie wygląda. Jeśli chodzi o tusz do rzęs, to użyłam ten z Eveline. Kiedyś chyba w kalendarzu adwentowym go włożyłam. I zaraz Wam tutaj pokażę właśnie. I szczoteczkę ma taką cieniutką, fajną i powiem Wam, że na dolne rzęsy świetna sprawa. Ja będę na dolne rzęsy używała tego tuszu. Naprawdę jest super. Więc też jeśli chodzi o makijaż, ten tusz do rzęs. I pomadkę, którą bardzo lubię i sobie ją chwalę, z Eveline ta pomadka i to jest 03. Również jest świetna, kolor jest obłędny i ona jest tak masełkowata, tak miękka, tak fajna, po prostu uwielbiam tę pomadkę. To chyba będzie moim takim ulubieńcem kosmetycznym, tak czuję. I to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy makijaż. Można napisać, czy lubicie markę Eveline, czy też nie. I jak Wam się podobał ten makijaż. Oczywiście też Wam przybliżę, żebyście mogli widzieć mój makijaż. I tak jak mówiłam Wam, pozdrawiam na końcu, czyli pozdrawiam Kaję, Kamila, Kozlarkę 84, Michała, Lucynę Giełę, Agatę Dudę, Agnieszkę Lorenz, Malwi B, Ajko Jajka, Monikę Puchałę, Renatę Rudę, Marzenę M, Ines, Gabrysianie, Magdalena, Argena, Tokadok, Maryla, Wolfiak, Krzysiek, Agnieszka, Paulina, Klaudia Stasiewicz, Maryla Bąk, Kontrola Hani, Ania Ziomki, Grażyna Maciaszek, Violetta Kot, Short Drone, Agnieszka Czajkowska, Michał Zdrojewski, Weronika Miłek, Cynamon, Justyna, Liliana Czerniak, Księżniczka, Aleksander Dios, Pokorowa Vlog, Sky Lilian, Natasza Sta, Ewa Sobolska, Sudan Zimczuk, Marcin Wosiak, Tyna Nalewa, Agnieszka Dębska i Kornelia Lis. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia, pa!